Siemano, siemano, z tej strony Faltun. Witam w szóstym odcinku z serii Sorka. Seria rozgrywana jest na serwerze Secura. I tak, klasycznie, odcinek się spodoba. Bardzo miło mi będzie, jak zostawisz łapę w górę pod odcinkiem. A co do materiału, jest to, początek odcinka jest kontynuacją z poprzedniego, dlatego jeszcze nawiązanie tam do eventu związa- <laughs> z plackiem. A późniejsze, późniejsza część odcinka to już jest dalsza przygoda, kolejne dni i odcinek kończy się praktycznie stanem postaci na dzień dzisiejszy, na dwudziestego szóstego lutego, więc zapraszam do obejrzenia przygody. To no dość, myślę, że niezła zmiana, pięćdziesiąty siódmy level, więc chyba nie mam na ten moment, ale to w sumie nawet teraz nie będzie mi potrzebna jakaś różdżka. I tak od wyższego levela jest, bo w sumie zapomniałem, że przecież jest bardzo ważny element tego wszystkiego, tego Q Spike Sword. To to sobie na razie wrzucę, będzie sobie tutaj leżało. Ale myślę, że z takim E Q już się wybiorę na jakąś ekspiolę, G F B-ki za, sobie zabiorę. No i ostatnio <laughs> też zapomniałem w ogóle na tym tombie nosić ten amulet, jakoś ten szaliczek tak założyłem i, i tak mi się, tak już z-, w nim latałem. O, równe czterysta G F B-ków. W sumie mam tu jeszcze więcej, to doładuję i sprawdzam, y, miejscówkę na tutaj na, y, na Ankrahmun. Jeśli tutaj się mniej więcej wchodzi. A bywałem na niej, to i dość popularna miejscówka, bardzo często też tam ludzi można spotkać, więc w ogóle zobaczę, czy uda mi się tam, y, jakoś pochancić. A i bym zapomniał, y, jeszcze jest Butterfly Ring. Ten pierścień od pięćdziesiątego, tak, od pięćdziesiątego, y, levela on jest, a też może być dość przydatny. Zawsze daje arma. Nie wiem, jak bardzo life ringi mi się przydadzą na tych kolejnych miejscówkach i chyba na dodatek tak, już mi się pokończyły, to, yy, to chyba nie będę już wydawał kasy na kolejne. Jestem prawie na miejscówce, która mnie interesuje. <laughs> Zobaczymy, czy jest wybijana. Jakieś tutaj widzę potworki są na wejściu. I ciekawe, y, jakie, jakie hity wpadną. A, amulecik, żebym nie zapominał. Jakie hity tutaj będą jadały teraz z tym. Czekaj, żebym ja się nie zagalopował. Kurde. Dostanę tu jakiegoś zaraz parala i deduwa.
Coś zapominam, że przecież M S to papierek jakiś dwieście pięćdziesiąt osiem, teraz siadł kryt, kolejny kryt. Tutaj można kości, tego typu rzeczy skurować, zbierać z tych bone beastów. Już będą się wliczały tutaj potworki. W sumie to nie... A, właśnie, bo ostatnio <laughs> mi tam widz pisał, że nie muszę tam wchodzić i klikać tak tego, a ja oczywiście już mam jakiś taki odruch, a udało się kość zdobyć. One nie są chyba jakoś, yy, jakieś drogie, ale zawsze jakoś takie zbieram, kojarzą, kojarzą mi się z Warrior, yy, addonem. Jakoś przez to je tak <laughs> sobie, yy, z-, zbieram. Może kiedyś wpadną jakieś addony, to zawsze będzie coś swoich uzbieranych, tych kości. Jakiegoś czaru też można zapodać. Tu damage. A nie, w sumie tu nic nie, nie zresetowałem, już tam ponad, grubo ponad dwie godziny się naliczyło, ale dzisiaj bardzo, bardzo dużo siedzeniu, siedzenia tam na tych ciasteczkach. Troszeczkę tam też awkowałem, żeby co nieco tam podjeść, żeby ten, y, głód wzrósł. Tutaj ta miejscówka ma, y, bardzo, y, dobry potencjał, bardzo wysoki potencjał na, na jakieś expy fajne, tylko że właśnie trzeba to dobrze wybijać. Dobrze trzeba biegać. No i przede wszystkim się nie wywalić. A jeszcze jakby się trafił na któryś z tych potworków jakiś prey, to już całkiem cudo by było. Trochę tak zachowawczo biegam, bo boję się, że jakoś się zaluruję i że mnie wybombią. Jednak jeszcze na takim levelu niezbyt ufam M S-owi na H P. A jakieś tutaj kryty za, za trzysta czterdzieści. No, to jest to. Ciekawe, jak długo będę czekał na pierwszego Fatala. Za często raczej to nie siada, ale <laughs> fajnie będzie, jak, jak od czasu do czasu będzie można tego użyć. Jak siądzie.
No nie, kurde. No i długo nie trzeba czekać. Nie wiem, czy zbyt długo z- zwlekałem z eksurą Gran, czy jak, ale już miałem w sumie klikniętą. A nie, nie weszła mi. Już jakby kliknąłem, a on w tym momencie mi dziabnął. Bo ostatnie leczenie to eksurka zwykła. O, szybko przyszła pierwsza deska, pięćdziesiąty siódmy level i już deduwa. Dobra, <laughs> trudno, chociaż, chociaż tyle, że jakichś ogromnych strat nie ma na takim levelu. No ale wiadomo, troszeczkę szkoda, że trzeba czas tracić na latanie po blesy. No, na razie nie jest najgorzej, bo jeszcze chociaż kasa jakaś w banku jest. No ale dobra, robię wyprawę. Yy, robię wyprawę po blesy. A, ale plus tego jest taki, że jestem na full głodny i będę mógł podejść na Kormaję, pomóc troszeczkę ciastko pojeść. Więc co się nie robi dla dobra serwera, żeby pomóc w evencie. Właśnie biegłem y, po blesy, ostatni już w Karlin. No i patrzę, no jakiś tutaj dodatkowy mostek się wyłania. I jest Yasir, to y, może coś u niego sprzedam. Powinien, w sumie chyba jak napiszę, hi, trade. Tak, za samo napisanie trade już jest aczek, więc <laughs> achievement wpadł, w sumie o to mi chodziło. Odrobiłem level. Sukces. No coś, coś ten, resecik jakiś tu leciał punktów. Ale dobra, level odrobiony. No chwilkę jeszcze postaram się tutaj pobiegać. No muszę być ostrożny. pięćdziesiąty ósmy level właśnie wleciał. <laughs> No musiałem dobić o jeden więcej niż, niż yy, wcześniej przy tej stracie. Ale za chwilę już kończę, wychodzę. No jak nie siadają kryty, to ja się zastanawiam, co ja w ogóle tutaj robię. Jak walę te G F B-ki po osiemdziesiąt parę. Nie jest za łatwo. Yo, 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 <laughs> witam. <clears throat> Trzynasty dzień postaci, odbieram Daily Rewarda. Dzisiaj darmowe różdżki do skillowania. O, chyba już aktywowany jest ten event. Raczej yy, nagroda za event. Bo jakiś podwyższony exp mam. A myślałem, że to dopiero po tym maksymalnym upływie czasu będzie. No, chyba tak. dwieście dwadzieścia pięć procent. To jest podwyższony. Będę musiał zajrzeć jeszcze na tą wysepkę. Właśnie jak to nagrywam, dzisiaj jest y, dzień po.
rozpoczęciu się tego eventu A Piece of Cake. No i Secure udało się to zrobić, bo wczoraj jeszcze na koniec gierki, jak miałem spadać na offline trening, podszedłem tam zobaczyć, no już wszystkie warstwy były dokończone. Też coś tam zawsze chapnąłem, w jakiś sposób starałem się <laughs> pomóc w wykonywaniu tego eventu. I teraz można tam dodatkową misję właśnie zrobić, dodatkowe zadanie i tam są spoko nagrody do odebrania. Tak jest, N P C na wyspie już dostępny jest, już się pojawił na kolejny dzień po zrobionym, wygranym evencie na Securce. Więc rozmawiam z nim, help. Muszę stanąć na tym tym. Ale chyba mi wczoraj już zrobiło tego, tak, wczoraj już mi zrobiło tego splash, <laughs> jak wszedłem tutaj. Ale wtedy jeszcze tego N P C-ka nie było, ale widocznie wtedy już można było chyba zacząć to wykonywać. I teraz muszę do takich maszynek w paru miastach podejść, więc lecę sobie z tym, załatwię. A jak już, jak już zrobię tą całą trasę, bo będę musiał tak latać w tą i z powrotem na, na Kormaję, to widzimy się przy odbiorze nagrody. Okej, ostatni raz staję tutaj i powinno być chyba zaliczone, bo już byłem w, w każdym mieście. No i chyba do wyboru są z tego, co pokazuje spoiler, yy, jakby dwie nagrody. Jedna z tych kategorii jakiś mebelek, yy, zasłonka i plecak. To ja wybiorę sobie plecak, jeśli chodzi o te. Cupcake i chyba yy, blue, blueberry była naj, najdroższa z tego, co patrzyłem. Tak jest, więc tą sobie wybiorę i odebrane nagrody. Wszedłem właśnie na miejscówce, na której byłem też ostatnio. No i zaczynam hancik. Wybiję sobie już tutaj poziom wyżej. Za chwilę zejdę zobaczyć, czy na tym niższym jest miejscówka wolna. No i dzisiaj powinno to troszeczkę lepiej iść, jeśli chodzi o wbijanie levela, bo odpalony jest event, więc jest szansa na szybsze wbijanie levela. <laughs> Więc spoko sprawa. Od razu jak nagrywam, to pozdrawiam Kropek. Pozdro Kropek dla ciebie. Zaraz tam <laughs> jeszcze przeczytam. O nie! Dobra, to muszę wyjść na poziom wyżej. Zobaczę, jaki exp uda mi się zrobić na tym wyższym poziomie. Tutaj widzę wybite, nie będę się komuś tak jak na razie tam wbijał. No zobaczę za jakiś czas, może tam się zwolni czy coś. Kończę pierwszego hunta tutaj. No zszedłem na poziom niżej, no po chwili, <laughs> po chwili jak sprawdziłem, to już miejscówka była wolna, w sumie nikogo nie było. Tak to trochę wyglądało, jakby ktoś tutaj wszedł na sam początek, wybił sobie jedną klatę i wyszedł, więc może tylko ktoś coś sprawdzał.
No i od jakiegoś czasu już tutaj siedzę na tym najniższym y, poziomie. No i takie trochę ponad sześćset ka na godzinę expik. Jak na razie najwięcej mi się udało osiągnąć. No ale jest ciężko. Jest bardzo ciężko. sześćdziesiąty level y, udało się wbić po tym pierwszym huncie. Wracam na refill. No już nie będę chyba klepał tych y, runek, bo jednak dłużej mi schodzi, a chcę jak najwięcej tutaj aby wykorzystać tego czasu podczas eventu. Więc lecę sobie na refilek i widzimy się przy jakimś kolejnym podsumowanku jakiegoś hunta. Nie zauważyłem, że miałem y, wykonany task y, na Ancienty. To go zareportowałem u, u Grizzly Adamsa i teraz oczywiście walka z bossem, więc jestem w Ankrahmun zaraz jak się y, wychodzi z miasta. Tutaj będę wchodził niżej, niżej i na samym dole tutaj na bossika dojdę, więc tam lecę i widzimy się zaraz na walce. Ok, dobiegłem do, do końca tunelu, jeśli chodzi o ten najniższy poziom. No na szczęście ktoś tutaj expił, to miałem trochę mniej do roboty, mniej wybijania tych ancientów. I teraz czas na bosika. Dobra, pokonany. No trochę bałem się, że mnie może dziabnąć, no bo dość, dość nieźle mnie obijał. I reporcik u Grizzly Adamsa i aczek za bossa ancientów. I kończę drugiego hunta. No szybko dość potiony mi się skończyły, dużo więcej używałem czarów na tym huncie, bo runek jeszcze trochę zostało, ale wychodzę. I tak, tym razem mniejsze straty. Tutaj jakieś różdżki udało się wdropić, trochę perełek znowu. I z Bone Beasta nawet trofy poleciały, więc nawet nieźle. Kończę właśnie trzeciego hunta, no mój ostatni na dzisiaj. No i tutaj chyba takie rekordy, bo dobijałem do ośmiuset ka na godzinę. Ale już właśnie końcówka runek. I też blisko już będzie do sześćdziesiątego piątego levela, żeby dobić na jakichś kolejnych huntach w kolejnych dniach. Siemano, siemano, y, witam piąteczek. I tak, jeśli chodzi o Daily Rewarda, dzisiaj mam do odebrania exp. Na razie sobie to zostawiam, y, bo ch- chcę podejść do Grizzly Adamsa i za wczoraj y, poreportować Ancienty i Bone Beasty i skoczę y, na bosiki. I jestem na miejscu, rozmawiam z Grizzly Adamsem task piętnaście ka expa.
I znowu task dwanaście ka expa. I jestem przy wejściu na bossa Ancientów. No i po drodze, jak tutaj wybijałem, wpadł sześćdziesiąty piąty level. I pozdrawiam przy okazji Darkness Malika. Pozdro. Pozdrawia YouTube Darkness Malika, a ja lecę nawalać bosika. Bosik bombistów. Dawaj Maxille! <laughs> No Maxilli nie ma, ale chociaż y, Skull Helmet dał. To dość niezły dropik. Nie pamiętam, czy wydropiłem na jakiejś postaci Skull Helmet. Może, może siadło, ale no chyba bardzo dawno. Zazwyczaj <laughs> ten bosik był słaby, jeśli chodzi o drop, więc ładnie. Zawsze czterdzieści ka do przodu. sześćdziesiąty dziewiąty level. I kończę drugiego hunta. Już praktycznie koniec potionów i runek. Pozdro admirał miał miał. No nie zdążyłem, nie zdążyłem odpisać, byłem dość mocno wciągnięty w ekspienie. A tutaj jednak potrzebuję tego skupienia. I dzięki admirał za przywitanie na sekurce. Pozdro. Yo, yo, melduję się na nocnej tibijskiej zmianie. I tak, bosik do zabicia ancientów. Więc lecimy z nim. I pokonany. No jakiś, jakiegoś szału nie wiadomo czego nie ma, ale fajnie, bo chociaż niebieski przedmiot. jedenaście ka. I sytuacja wygląda następująco. <laughs> Zostało już mi na koncie tylko dziesięć ka, więc za chwilę będę musiał zrobić jakąś sprzedaż. Coś, co mi się tam nagromadziło w staszu. Będę musiał posprzedawać, żeby no mieć <laughs> hajs na, na runki, na poty, żeby dalej hancić. Jestem w depo, pora coś spieniężyć. Więc tak, co tutaj wleci? Pewnie <clears throat> skorupki sprzedam. Chociaż duża różnica w cenie. Kupno prawie osiemnaście ka, tutaj sprzedaż dwanaście. No ale dobra, lecimy, hajs jest potrzebny. Szczypcze z bloodcrabów. Też selne.
No i wpadło <laughs> już prawie trzysta ka z tej sprzedaży, więc myślę, że na jakąś chwilę to wystarczy, a jak nie, to będzie się może coś innego kombinowało, chociaż jeszcze się znajdzie tutaj parę przedmiotów w razie czego na sprzedaż. Pierwszy hunt zrobiony, trzydzieści pięć minut hunta i spaliłem sobie tego darmowego boosta pod exp i niedużo brakuje do siedemdziesiątego drugiego levela, a teraz lecę na refill i przy okazji też oddać task z Bone Beastami i bosik Bone Beastów. Walka, może level wpadnie na nim. I tak, level wpadł, ale za to dropik żaden fajny nie wpadł. No niestety, poprzednio Skull Helmet udało się wydropić, tym razem y, nic nie wypadło fajnego. Kończę dzisiejszy hunt, no zostało już sześć <laughs> minut zielonej staminy, potiony wykończone. I tak, tutaj Hunt Analyzer z dwóch huntów, jak się nie mylę. Więc tak to wygląda. I prawie siedemdziesiąty szósty level, więc myślę, że nawet dzisiaj dość y, udany dzień, jeśli chodzi o ekspienie na postaci. Siema, witam, sobota. No, wczoraj udało się w nocy dobić prawie siedemdziesiąty szósty level. Y, dzisiaj znowu gierka tak na wieczór. Odbieram daily rewarda i biorę sobie Great Mana Potiony. dziesięć wpada, piętnasty dzień postaci wskoczył. Yy, więc to sobie schowam do depo. Przyszedłem dobić Bone Beasty do taska yy, na Edron Hero Cave. No niestety ta miejscówka na dwóch poziomach jest zajęta z tymi ancientami Bone Beastami, więc tutaj podszedłem, żeby sobie task zaliczyć. I też y, zbliżam się do kolejnego przedziału, jeśli chodzi o y, taski u Grizzly Adamsa, to wykonam sobie jeszcze te potworki, od, y, z których achievement można dostać. A i jeszcze tutaj sobie znowu porządek zrobię y, z tymi potworkami wbitymi, wby, wbitymi w bestiarce. Na ten moment dwieście punktów czarmowych, tej ancienty, bonbisty, gule, mumie i skraby. To są potworki powbijane ostatnio do bestiarki. I boss bonbistów za trzeci task na nich wykonany.
I zobaczymy, dawaj Maxille. <laughs> No i mam Maxille. Nie ma nic. Nie ma nic wartościowego. Niestety. Yy, ale chociaż yy, dobre informacje takie, że tutaj dostałem info od Magic Hugo, który właśnie też yy, ostatnio się przewinął na odcinku, jak marchewę od niego <laughs> kupowałem, którą w sumie w jakiś sposób mi podarował, yy, że właśnie miejscówka z tymi ancientami wolna, więc yy, lecę tam. Może coś się uda pochancić. Task na muta- Mutated Tigery dokończony. osiemdziesiąty level wbity. Ciach. Ciąg dalszy nastąpi.